Mocna wymiana w narożniku. No sprytnie, sprytnie Durkacz paralizuje ruchy Bartłomieja Przybyły. No musi Przybyła zaryzykować jakieś wejście. Durkacz jednak bardzo sprytnie. Ładny prawy prosty Durkacza. Dobry prawy prosty. No brawa za ambicje dla Bartka Przybyły w trzecim starciu. Tak jak mówiłem, do końca będzie dążył do zwycięstwa. I właśnie tutaj potwierdza moje słowa, które naprawdę warto poświęcić temu zawodnikowi. No Durkacz naprawdę jest już sprawdzonym zawodnikiem i przy jego umiejętnościach walki w dystansie, przy rotacjach po prostu to wystarcza, aby w tym pojedynku mógł zademonstrować właśnie te swoje możliwości. Ostatnie 10 sekund pojedynku. Jeszcze Bartek nie odpuszcza i chce na samym finiszu potwierdzić swoją przydatność po prostu do boksu.
Była to walka numer 9 w dniu dzisiejszym. Przypomnę, kategoria wagowa 56 kg junior, Durkacz Damian, KS Spartan Knurów, narożnik czerwony i Bartłomiej Przybyła, Jaworznicki Klub Bokserski Jawor Team, narożnik niebieski. Brawa dla obydwu zawodników oczywiście.
A ty już nie zejdziesz do piwnicy?